Poświęconych różnych problemom środowiskowym i tym, jak my z tymi problemami jesteśmy usytuowani w Unii Europejskiej, w jaki sposób prawodawstwo europejskie nam pomaga regulować, rozwiązywać, bo istotą tych wszystkich debat jest również zachęcenie wszystkich Państwa do wzięcia udziału w głosowaniu, dlatego że to jednak to ma sens i to my też tworzymy tą politykę i staramy się, żeby była taka przyjazna dla środowiska. I to jest już czwarta debata. Pierwsza debata była w Krakowie i omawialiśmy tam sprawę praw człowieka właściwie w środowisku i w ogóle naszych praw jako obywateli. Druga debata była w Gliwicach, gdzie mówiliśmy o polityce klimatycznej. Trzecia w Gdańsku, gdzie dyskutowaliśmy sprawę przekopu i w jaki sposób właśnie prawodawstwo unijne wpływa na to, żeby tego przekopu nie było na Mierzei Wiślanej. A dzisiaj porozmawiamy o gospodarowaniu wodami. I jestem w sumie w kontekście ostatnich 2-3 lat, kiedy ponosimy już skutki takiego, a nie innego gospodarowania wodami, kiedy susza już nas dość silnie dotyka, kiedy już wszyscy to zauważają. Myślę, że i czas jest na debatę, i czas jest na decyzję. Najwyższy czas, żeby te skutki nas jeszcze bardziej nie dosięgły. Ja oddaję głos teraz prowadzącym Ewie Leś i Kubie Bojanowskiemu, reprezentującym Koalicję Ratujmy Rzeki.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy Marysi, dziękujemy Państwu przede wszystkim za przybycie. Tak jak Marysia powiedziała, powitamy tutaj Państwa w imieniu Polskiego Klubu Ekologicznego, też Polskiego Komitetu Globalnego Partnerstwa dla Wody. Z naszej perspektywy przede wszystkim w imieniu koalicji, która ma za zadanie stworzyć taką platformę dla wszystkich użytkowników wód, platformę dialogu i porozumienia. I mamy nadzieję, że w idealnej przyszłości kiedyś do tego dobrniemy. Naszą rolą będzie głównie skupić się na naszych gościach, na Państwu, na prelegentach.